O, żelazo.
O, tam jest ta skrzynka, tam kajta lawa. Ale dobra, tam nie idę na razie.
Masz coś do żarcia? O fuck, Enderman.
Nie, ale mogę ci zaraz coś zrobić. Dobra, ja tam idę zobaczyć, co tam jest.
Zrób mi dżinsy.
Nie.
Ty, patrz. Enderman ten. Robi coś z naszymi tymi tabliczkami i nie powiem co.
Coś tu pisze. Dobra.
Bo to jest straszne, co on robi.
YouTube. Coś po angielsku, czyli nie do mnie.
Aaaa!
I co? I tam była jedna mapa?
Ta.
Coś tam zapraszam na forum, coś tam pieprzy.
Mam pół serduszka, wiesz?
Czy ten chłop to stworzył? Jeśli...
Kurwa!
Nie wiem, bo tam pisało, że stworzył ten Mister Tomato Headache, a tutaj jakiś chłop, nie wiem. To albo ten, albo ten.
Może jeden i drugi.
Dobra. Stworzyli, ten stworzył pół, a potem tamten powiedział, nie chce mi się i ten powiedział, a to dobra, dawaj to, ja to dokończę. No i tak było, no. Bo innego wytłumaczenia nie ma. No. Ej, a skąd ja mam...
Czy żelazo mi się gdzieś zapodziało, no?
A skąd ja mam slime balla? Tutaj w ogóle włażenie na ta góra jest jakąś męką.
Ty, to żelazo, co tam miałeś w tym, wyjąłem i zostałem zabity i gdzieś się zapodziało.
No, to już stracił. Spieprzę szkielecie, bo jak ci przypieprzę z twojego łuku, to zobaczysz. Tam się coś świeci.
Znajdź żelazo!
<laughs> A, zombie idzie! <laughs> No jerunie.
No ile tych szkieletów tu, no?
Nie, no teraz koniec tego tańcowania. Jak się...
Jeszcze głupi creeper się trafił, no. To go wejdę. No ile ich tu jest? No tu są chyba Ej, tu są chyba ustawione spawnery, no.
Pół godziny już ważna ta góra. No chyba. Czy tu były slime bale? Dziwne rzeczy się... No nareszcie doszłem tu. A Kajty w ogóle zginął?
Znajdź żelazo, które tu gdzieś spadło.
Co on się mia... A Kaś ty spadnął w ogóle?
Nie spadłem, tylko zostałem zabity na górze, ale wszystko się rozsypało.
No nie wiem. Ja już ca ten pieprzony dzień.
Zrób cięcie.
Nie, dobra, poczekamy chwila. Albo... Dobra, ludzie, bo tutaj... My będziemy tutaj tylko walczyć na tej górze o przetrwanie. Może poczekamy, aż będzie dzień. Jest księżyc. O. Idzie tam. No to jeszcze jakieś 2 minuty i zaraz będziemy widzieć się z wami. Chyba że coś się stanie, to włączę nagrywanie. No to... Do za chwila. Dobra, i po krótkim cięciu jesteśmy, już się wszystko zrobiło, ładnie, ładnie. Ten tu jeszcze coś pomieszał, ale dobra, nieważne.
Miejmy nadzieję, że wszystko że całe towarzystwo poszło se.
Tak, walczyliśmy o przetrwanie.
Se zrobiła siekiera i idziemy trochę tam lasu wykarczować. Jakieś schody tu trzeba zrobić, bo normalnie łażenie tutaj to jest pierun.
Łażenie jak cholera.
Patrzcie, to jest tu, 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 kule, tutaj zlecisz, tu na morda <laughs> Dobra,
Rozbraja mnie to twoje gadanie.
zbieramy teraz tych grzybów na jakąś zupę. O pierunie, ale mnie ciepło jak. Dobra, tego chopa tu zostawimy, niech się robi jeszcze jeden z nim.
Jesteś moim masterem.
Tego chopa, tego też zostawimy, nie, albo tego zostawimy, a tego wezmę. Tam jest żelazo. I tam jest to, ale dobra, nie, tam jeszcze nie idziemy. Zobaczymy to, co tam jest w innym odcinku. Teraz zobaczymy na spokojnie, co tam jest. A może ta mapa jeszcze, czy zginąłeś oczywiście z nią?
Nie, mam mapę.
Dosadziłem do skrzynki lepiej. Idę zobaczyć, co jest w lesie. A może to jest jego forum? Spieprzy gnoju! A czemu mnie zapolał? Mnie zapolał.
Jak ci zapolą?
No zombie mnie zapolał, albo ja jestem jakimś cheaterem. Dobra, uważaj do tego...
Nie, bo ty też zombie jest.
Co?
Nie, bo ty też zombie jest.
Aha, no. No kule, ten las jest taki ciemny i sam wszystko będzie teraz łaziło. Zobaczmy, co tu jest. Do wykarczowania tego lasu jest potrzebne dwie rzeczy. <laughs>
Zapalniczka?
Krzemień i sztabka żelaza.
Dokładnie.
No. <laughs> Ale nie no. Zrobimy tak na pewno. <laughs> Ja. Dobra, zobacz.
Ale to już w innym odcinku na pewno.
No teraz nie, bo to jest dobre źródło. O, jajuszko.
Żydzi nas atakują.
Ale nie, ty niestety, kureczko, zginiesz. Bo... Kurna łebie. <gasps> Dobra. Nic, nic.
Gdzie ty kurczę jesteś?
<laughs> Gdzie ty, kurczę, jesteś? Zabiłem kurczaki. Dobra, tak krowa...
Gdzie ty kurczę, kurczę, kurczę jesteś?
Jożek poszł na drugą część wyspy, za tym lasem jesteś. I zbieram trzcina.
O, widzę cię. Znaczy widziałem cię.
A tutaj są rozwalone lilie, czyli że tutaj...
Ja widzę cię.
Ja się nie widzę. Jakaś ty jest. A, widzę cię. Nie, widziałem cię. Nie, nie wiem. O, widzę cię. A nie, to baran. <laughs> Nie, baran.
Jaki? <laughs> Ja usłyszałem baron.
Dobra, czekajcie. Czy coś na tej wyspie może być? Jaka tu jest ten las? Raczej nie. Ale zetniemy te drzewo, ale nie, te nie, bo to jest dziwne. Te zetniemy. Hop, hop, hop! Dobra.
I pójdziemy jeszcze na ta małą wyspa, może tam coś będzie. Dobra, a tej nocy idziemy tam po ta skrzynka. Wejdziemy przez nasz cave. I... Jezus, żech się wystraszył. O, twoja rodzinka idzie cała, ja?
<laughs>
Jaki? Gęsiego, hopy?
Co, troszeczkę tego było.
Ło, sorry, ło, sorry, ło, sorry. O kurde, nie się...
Ty potworze, zabiłeś go.
Nie, dlaczego?
Lol.
Nie płacz, to tylko góra.
Kura to mnie obchodzi, to mam gdzieś.
To slime był najważniejszy.
<laughs>
Wzgórze.
Ojej.
Czekaj, tutaj. A.
Czekaj, jak to było? Ja będzie dupa nie kupi trupa, jej.
Jej!
Ty patrz ta, uschnięta sadzonka na tym. Na śniegu.
Nie rób tego. Aaaa! <laughs> Nie, ja kończę ten odcinek, on jest zbyt brutalny. O, tu jest mięsko. Właśnie tutaj mi jest mało żarcia, coś wam powiem. Jedyne nasze pożywienie to...
Popatrz na mnie, co ja potrafię.
Co? Jezu, on się tu zesrał, ludzie. Chyba go tu...
<laughs> Potem zobaczę sobie, jak to wyglądało.
<laughs> Tego drzewka nigdy nie...
Ła!
Nie!
Pomóż.
O, tu jest...
Ty, lol. Złoto. Ile endermanów?
Co tam jest? O, tam jest właśnie ta skrzynka. Idziemy tam?
To jest Slenderman!
Idziemy tam? Jezus Maria, on się na ciebie patrzy!
Slender! Slender!
<laughs> Przypiesz gnojowi.
<laughs>
Dawaj gnoja!
Do you fight me? Do you fight me? Ty, patrz, tamte się przytulają.
Ja się boję. Ej, tam jest jakiś dziwny pająk, co on tak loto dziwnie.
Nie to się boi.
Ej, on mnie zabije.
Rozwalę go.
Zabij go, zabij go, zabij go.
Nie ma strzału. Ale czekaj, nie strzela. Sky chyba mu się ten.
Skończyły mu się strzały.
O fuck, myliłem się. Ty!
Murujemy, murujemy, murujemy.
<laughs> Weź ty się czym zakryj.
Dobra, jest dobrze.
Ten się jeszcze wspina, noob.
Jo gnojowi zaraz dom się wspinać. Dobra, ja się tutaj zrobię takie coś.
Dobra, poszedł sobie. Chyba się spalił.
Masz miecz?
Mam.
Dobra. Co żebym zrobić?
Nie toperek.
Chwila, chwila. Bo mi a, dobra, wiem, co żebym zrobić. Czerwone. Jeszcze.
Patrz, jaka ich tam armia. Masz strzały jakieś?
Strzały? Nie chyba. Nie widzę przynajmniej. Chyba że jestem ślepy. Nie, nie ma. Czekaj, muszę się uzdrowić.
Masz kilof?
Jaki jest?
Bo kilof by się przydał akurat.
Kill off, no. Jest kill off. Chcesz zrobić ci kill off?
Daj. No dobra, rób.
Dobra.
Rób, bo ja ci każę!
Dobra, panie, możesz, proszę panie, proszę panie, proszę panie. Bier panie. No nie bij mnie. O, nie panie, nie rób tego. Ale lekko po dupie.
Ej, no chodź, no przytulę cię.
Yeah! Yeah. Dobra, ale idę ich zabić. Era bohatera. A więc...
Era bohatera. Może
Fus Ro Dah!
<laughs> Co to było? Ej, może nazwiemy tą serię Era Bohatera, co?
Era bohatera. Nie, ja tak to zrobię specjalnie, żeby wiecie...
Słabo cię słychać.
Co?
Słabo cię słychać.
Chyba przez ten pis. Czek. Kurde.
Złoto!
Chwila, chwila, chwila. To. Nie to. Czekajcie ludzie, chwila. Uno momento.
No momento, por favor, jak to mówisz? Zazwyczaj.
Teraz dobrze?
Tak. A coś ty tam zrobił?
Nie, przez ten pisk.
A, bo ty masz pewnie ustawiony ten samo dostosowywanie się tego głosu.
Mhm. No.
Ja to sobie wyłączyłem, bo to wkurzające jest. O, fuck! I die!
Czekaj, my tu wlecieli. O, moje rzeczy.
Kurwa.
Możesz się do mnie tepnąć. A nie, nie tepniesz się już. Już za późno. Chyba że się tepniesz szybko, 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 szybko. Jezus, ile ich tu jest? Ej, tym...
Drzwi!
Ej, on wziął miecz! Gnój! Jak ja tam przyjdę.
Kto? Który? Szkielet?
Jak ja mu przypieprza w morda, to już się normalnie popamięta mnie.
Widziałeś kiedyś szkieleta z mieczem?
No. Czekaj. Co ja zrobić? A.
Kurczę, no wszystko straciliśmy.
No, dokładnie.
Chodź do tej, gdzie ty jesteś? Chodź tu, tu znalazłem fajną jaskinię, chociaż ten, musimy sobie jeszcze jakiś IQ załatwić.
I... Chwila.
Podekspisz?
Tam, dobra, idziemy tam jeszcze raz. Musimy odzyskać przynajmniej te... Podekspisz? Ty gnoju, dawaj te mięso, jak ci przypieprza. A ty co sam skokosz jak małpa? Jaki wyrzut! Ja ludzie, wzięliście to? Ale bomba.
<sighs> Jesteś załamany. Idę tam. Teraz zrobię im tam normalnie wjazd gołoty i się skończy. Ej, miecz. Kaś ty jest? Nie no, teraz jak im zrobię gołota dance.
Ta. Grało się w te gówniane gry. Typu Metin.
Metin. Metin, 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 Metin! Metin, Metin.
<laughs>
Nie no, ostatni raz tam idę.
Chodź, chodź za mną.
Jak ja teraz zginę. Zawsze tu dla...
Chodź, coś ci pokażę.
Kaś ty jest?
Jak pójdziesz za mną, dam ci ciastko.
Ciastko, ciastko, ciastko. Ciastko, ciastko, ciastko.
O, żelazo. Lol.
Ej, dobre ciastko. <gasps> Ciastko, ciastko! Niam, niam, niam. Ej, jaka jest ciastko? Nie ma ciastka. Ej, ciastko się tu postawiło, patrz. Złe ciastko. Nie, zaś ta przeklęta noc.
Nie, to jest moje. Dobra, chodź.
Ej, ale ciastko, Josa ciastko tutaj, chodź. Josa tu ciastko, bo patrz, tutaj są ciastka. Chodź tu do tej jaskini jeszcze raz. Albo ty wpisz TP, ja wszystko pozbieram i wtedy ty mnie tepniesz.
No dobra, ale tylko raz, nie będziemy później cheatować.
No dobra, o, pająk się zabił, to mi ułatwi trochę rzecz. Nie ma tu zbytnio, dobra, już.
Dawaj, szybko. Go!
Jezusie. Dobra, już, już, już. Dzięki.
Tam to cię kilofem jeszcze napieprzą.
No wiem, bo to jest taki jakiś dziwny hop.
O fuck, ale lag. O.
Cio.
O!
A, wszystkie rzeczy są tam.
To.
Tam jest trzech hopów złych. Pójdę z tej strony.
Zaraz zrobię im. Ja sklonowałem drewno, fajnie. No.
Ej, wpisz zaś TP i mnie tepniesz, dobra? Ale teraz szybciej niż wtedy.
Nie, ja to zrobię. Ja zaś to chcę zrobić. Chcę się poświęcić.
Dobra, to ja wpiszę. Ja tu gówno widzę szczerze. O, jest, dobrze.
Szczerze, muszę ci dać kilka rzeczy. Gdzie ty jesteś? Patrz, masz.
Ja tu siedzę jak jakiś górnik w kopalni. Dobra, no, ja tu czekam na ciebie. I wskakuj tam.
Villager z mieczem! Kolejny dziad z mieczem. Tepaj, tepaj, Maciek, tepaj!
Dobra, udało się akcja pierwsza. Do lawy, chłopie!
Typa! Szkielet z mieczem.
Walnij go, walnij go. Do lawy, chłopie! No ty gnoju.
<laughs> Lepiej nie zaczynać z creeperem.
Ej, zaczynać, zaczynać.
O, węgiel. O, złoto. A nie, tym nie wykopię.
Wiesz? Podobnie się budowało w tym Ace of Spades. Jakby się grało w trybie z zombiakami, to też się takie robiło. Tylko że najgorzej było jak ten. Jak zombiak ci z jednej strony rozwalił, to się wszystko potem zawalało.
Tepej.
Co?
Tepej. Tepej, o Jezus, tepej. Tepej, tepej, tepej! Tepej!
No kur...
Jezus, TheWojtas do TheWojtasa. Szybko, szybko, leć, leć, leć tam! Jest, jest, jest. U, lag, lag, lag. Mało FPS-ów, mało FPS-ów. Dobra, już jest dobrze. Już jest tak jak zawsze. Czekaj, ile... Ja zrobię takie małe cięcie i zobaczę, ile już nagrywamy. No to do za chwila.